Witajcie w sobotni poranek. Tutaj Monika i Perfumowy Orient Express. Dzisiaj opowiem Wam o trzech luksusowych, przepięknych zapachach. Będzie to opowieść o sztuce, o pięknie, o wyższych wymiarach, ale także o tym, jak w tym naszym ziemskim wymiarze można się pomylić, testując zapachy, jak można się uprzedzić do zapachów, jak można pominąć coś wartościowego, tylko dlatego, że testujemy czasami perfumy w biegu lub w nieodpowiednim momencie życia. Wszystkie trzy zapachy mogły umknąć mojej uwadze i, i bardzo bym żałowała tego, gdyby, gdyby rzeczywiście umknęły uwadze, ale moje początkowe wrażenia były takie sobie. Natomiast kolejne podejście, no już było zachwycające. Także, także jest to opowieść z morałem. Nie będę was, was już trzymać w napięciu. Dzisiaj opowiem o zapachu Chór Aniołów Atelier des Ors. To francuska marka niszowa, która wyróżnia się przepięknymi butelkami. Jako że nazwa marki Atelier des Ors to warsztat złota. W tych flakonikach przepięknych, cudnej urody pływają drobinki złota. Także dla miłośników pięknych flaszek, buteleczek, no to jest nie lada gratka, ale tutaj jeszcze mamy taki, takiego konika morskiego właściwie. To jest konik morski z piramidą w tle. Oświecony konik morski, to też jest ciekawe, <laughs> ale dziś skupię się na tym zapachu. Chór Aniołów. Jest to zapach inspirowany stylem w sztuce secesją europejską i dokładnie jest inspirowany tym obrazem Gustawa Klimta Chór Aniołów w raju. Mam ten, ten obraz tutaj w książce, więc to jest dokładnie zapach inspirowany tym obrazem. Więc pokrótce Wam opowiem. Na tym obrazie widzimy tutaj właśnie ten chór aniołów wysoko, wysoko w niebiosach, a obok tutaj mamy taką zakochaną parę w uścisku. To jest symbol harmonii, piękna i miłości, takiej prawdziwej miłości. No ale, ale jednak zapach jest inspirowany bardziej tym chórem aniołów, konkretnie tutaj tymi też barwami, bo mamy tutaj coś takiego jak um, pomarańczową nić, która była właśnie główną inspiracją dla tego zapachu. Ten kolor pomarańczowy i złoty był inspiracją dla nutek zapachowych. I jakie tu mamy nutki zapachowe? Takie właśnie, które kojarzą się z kolorem złotym i pomarańczowym. Czyli jest to zapach w dużej mierze cytrusowy, ale są to bardzo luksusowe cytrusy. Mamy tutaj Yy, mamy czerwoną pomarańczę, która jest przepiękna, rześka, taka naprawdę jakby sok wyciśnięty z czerwonej pomarańczy. Mamy tutaj mandarynkę, mamy tutaj nasiona marchwi, które również kojarzą się z barwą pomarańczową. Mamy absolut osmantusa i mamy również prowansalski miód w bazie, czyli zapach cytrusowy z leciutką tutaj namiastką tych nasion marchwi, które zawsze intrygują mnie w perfumach. No i miód. Ja kocham miód, a tu jest prowansalski miód, który po prostu dopełnia tę kompozycję. Nie czuć go bardzo wyraźnie. Przede wszystkim dominuje tutaj jednak nuta mandarynki i pomarańczy, ale są to, są to luksusowe cytrusy. I powiem Wam, że chodziło za mną od miesiąca. E, chciałabym mieć jakiś zapach cytrusowy, ale taki, który by mnie nie zmęczył i nie znudził. I co jest dla mnie trudne, znaleźć takie cytrusy. No i właśnie to są te cytrusy, które zachwycają, po prostu powodują to, że czujemy się rewelacyjnie. Zapach absolutnie luksusowy. Hmm. Zatem ta pomarańczowa nić, która, tu, która tutaj się e, znajduje na tym obrazie Gustawa Klimta, no to jest właśnie ten wątek tych perfum. Czy udało się ten nastrój tego obrazu przenieść do tych perfum? Jak najbardziej tak. A jaki to jest nastrój i jak, jaka to jest idea? Otóż mm, ten flakon jest jednym, jednym z trzech, czyli jest to tryptyk właśnie, tryptyk inspirowany sztuką marki Atelier des Ors. Dwóch pozostałych nie znam, natomiast ten konkretnie zapach miał być właśnie symbolem szczęścia, radości, spełnienia. I inspiracją było oczywiście również anielski śpiew, anielski chór, anielski śpiew jako właśnie symbol szczęścia, radości, wyższych wartości, radości życia, tak? Więc, więc czy ten nastrój taki podniosły, nastrój szczęścia udało się w tych perfumach odwzorować? Tak, zapach jest absolutnie przepiękny. Bardzo, bardzo, bardzo trwały, szlachetny, radosny. Na innych kanałach zagranicznych również spotkałam się z, właśnie z taką sugestią, z, takim, z taką konkluzją właściwie, że kobiety mówiły, kiedy używam tego zapachu, czuję się szczęśliwa, czuję się zmotywowana do każdego dnia, aby, aby mój dzień był piękny i radosny. Taki jest ten zapach. Bardzo polecam. Udało mi się kupić połowę butelki i tak jak wcześniej mówiłam, nisze, niszowe zapachy są drogie, ale można kupić na przykład połowę butelki i wtedy cena jest absolutnie dost-, dostępna, przy, przystępna, dostępna, nie szokuje w żaden sposób. Także zapach bardzo rekomenduję i polecam. Jest piękny i powiem Wam, jak to było, kiedy go poznałam pierwszy raz. Poznałam go jakoś tak zimą, nie wiem, kilka miesięcy temu.
W biegu. Biegłam, biegłam do pracy i, i po prostu w innym mieście pracowałam i tam była duża perfumeria i, i ten zapach był zresztą w promocji w tej perfumerii. I właśnie, no wiecie, popsikałam sobie rękę i tak y, myślę sobie, takie moje pierwsze wrażenie było, hmm, dziwny zapach, nie umiem go określić, co to właściwie jest. I wydawało mi się, poczułam akordy gumowe, ale nie gumy do żucia, tylko takie gumowe, gumowe, wiecie, po prostu gumowe. I później poczytałam o nim, że właśnie to połączenie osmantusa, y, pomarańczy, mandarynki i jeszcze porzeczki może dawać taki, taki efekt. Taki efekt, ale jest to zapach absolutnie naturalny i rozwija się w spektakularny sposób. I powiem wam, że moje pierwsze wrażenie było, hmm, taki sobie. I później wyszłam z tej perfumerii i po, y, spotkałam mojego znajomego, mężczyznę na ulicy i miałam ten zapach na nadgarstku. Była zima, byłam grubo ubrana i on mnie zapytał, a co tak pięknie pachnie? Czyli dostałam już tutaj, wiecie, taki sygnał, że a, ten zapach może się podobać. I, i absolutnie go rekomenduję. Także Chór Aniołów, zapach szczęścia, radości, przepiękne cytrusy, cytrusy, które nigdy nie będą nudne, bo właśnie mają tutaj te nasiona marchwi, absolut, mm, absolut osmantusa i, i prowansalski miód, także boska ambrozja. Boska ambrozja. Jeszcze tutaj Wam zaprezentuję ten flakon, bo jest on naprawdę wyjątkowo piękny. Boska ambrozja. Jest, czy jest to boska ambrozja? <laughs> Tak, bardzo polecam. I teraz jeszcze szybciutko powiem o dwóch zapachach. Mam tutaj je na bloterkach, wczoraj testowałam. I to też zapachy, obok których mogłabym przejść obojętnie i właściwie przeszłam obojętnie, bo być może miałam zły nastrój, bo być może miałam przesyt perfum i tak dalej, i tak dalej. Ale wczoraj y, coś mnie tknęło. Wyda- wydaje mi się, że też wasze komentarze, któraś z, wa- y, któraś z was zwróciła uwagę na ten zapach. Ici, Izia, Izia, właściwie nie wiem jak to wypowiadać. Izia lub Icja, nie, Izia chyba, Izia, y, Sisleya. Zapach, który powstał bodajże w dwa tysiące siedemnastym bądź osiemnastym roku, czyli przepiękny flakon, przepiękna róża, zapach inspirowany różanym ogrodem twórczyni tych perfum. I testowałam, oczywiście testowałam, ale jakoś, jakoś moje wrażenie było takie, ach, po prostu kolejna świeża róża. Ale wczoraj stały te perfumy w tych przepięknych flakonach, jako że Sisley to luksus i to kunszt ogromny, butelki, zapachy, to jest kunszt, to jest, to jest, to jest coś więcej niż mainstream, to jest po prostu luksus. I na mój wzrok przyciągnął ten zapach Izia y, Nui, czyli ta, ta ciemna wersja, ta, ta wersja z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czarna butelka z takim światłem w środku. I popsikałam sobie rękę tym, tym, tą wersją, której nie znałam. No i po prostu, wiecie, szczęka mi opadła. Jak ja mogłam przejść obojętnie w, obok tych zapachów?
Cudowna, cudowna róża z piwonią, z frezją, z labdanum, z wanilią, z porzeczką. Zapach po prostu spektakularny, spektakularny, pełen powietrza, pełen przestrzeni, pełen złożoności. Cały dzień na ręku miałam ten zapach, ta, tą ciemną wersję Nui, Izia Nui. No i poddałam się. Powiedzia-, pomyślałam sobie, nie no to jest, to po prostu wchodzi jako pierwsze miejsce na, na listę moich chcieństw. Ten zapach, ale ten zapach, podstawowa wersja tego, mm, mm, to jest również przepiękna róża. Taka bardziej świetlista, bardziej lekka, ale również niesamowicie misternie spleciona, złożona. Ym, po prostu przepiękna, przepiękna róża świetlista. A ta róża jest mroczna, ale to jest taki mrok, wiecie, to jest taki... To jest taki mrok, który, który gdzieś tam właśnie na końcu jest światło w tunelu, tak jak w tym flakonie czarnym, gdzie prześwituje takie piękne jakby oko. E, także zapach ten, ciemna wersja, to po prostu niezwykle luksusowa e, róża. Po prostu luksus tego zapachu jest obezwładniający. Jest niesamowity. I oba zapachy wchodzą na chciej, chciej listę, na listę chcieństw, także rekomenduję. Nie można przejść obojętnie obok tych zapachów. A dzisiaj, jako że listonosz przyniósł mi chór aniołów, dzisiaj będzie mi towarzyszył ten zapach. Jestem szczęśliwa, że go mam. Jestem szczęśliwa, że go, że go po prostu, że do niego wróciłam, że dałam drugą szansę. Dajcie znać, czy znacie te zapachy i jaki macie stosunek do aniołów. Czujecie czasami ich obecność <laughs> w swoim życiu? Dziękuję za uwagę. Pa, pa.